Cześć, witajcie. Kolejny odcinek. Dzisiaj montaż profili głównych. Chcę Wam pokazać, jak w łatwy sposób z wykorzystaniem lasera krzyżowego możemy sobie wyznaczyć linię na krokwiach, w których miejscach mamy zamontować wieszaki oraz chcę Wam pokazać montaż profili. Tak jak mówiłem, montaż profili odbywa się wstępnie. Tutaj mamy wieszaki Knauf, system Knaufa. Tak wygląda wieszak. Mam te krótkie, bo mi one wystarczają. Tutaj jest taka większa przestrzeń na wkręta z możliwością regulacji. A więc w pierwszej kolejności ustawiam sobie, przykręcam wkręta w tą jajowatą dziurę. Staram się tak na środku, żeby mieć potem możliwość dokładnego wyregulowania tego profila. Wszystkie profile tak samo montuję na jednym wkręcie właśnie w tym miejscu. Później po zamontowaniu biorę łatę dwumetrową i poziomuję je wszystkie profile ze sobą. Dokręcam tego wkręta, dokręcam drugiego wkręta poniżej i wtedy wszystko mam równo, dobrze mi trzyma i mogę wtedy pościągać profile główne i przejść do etapu izolacji. Teraz pokażę Wam, jak ja to robię. Oczywiście Wam to wszystko wytłumaczę, żebyście to dobrze widzieli. Ten laser jest ustawiony z górą profila przyściennego. Z racji tego, że tu w tym miejscu przychodzi nam profil przyścienny, góra profila. Pokażę Wam to, nie, tu nie będziecie widzieć. Tu Wam pokażę. Dokładając wieszak, ustawiacie go w ten sposób, aby wiązka lasera świeciła praktycznie tutaj po samej górze tego wieszaka. O, coś takiego. I wtedy macie ustawiony dobrze, bo wtedy jak wepniecie, to tutaj wiązka lasera się znajdzie na...
A więc tak, wieszak, linia lasera musi być tutaj, znajdować się na samej górze tego wieszaka. Czyli jak ustawiacie wieszak, to musi ta linia być dokładnie tak, jak jest teraz. Jak włożycie profil, z racji tego, że wiązka lasera jest ustawiona na górę profila przyściennego, więc jak włożycie tutaj profil, to po górze powinna Wam świecić wiązka lasera. I przykręcacie na wkręcie tutaj, w tym miejscu. W razie jakiejś korekty delikatnej macie możliwość przesunięcia go albo do dołu, albo do góry. I teraz tak to wygląda, tak wygląda montaż wieszaków. Tutaj jest laser drugi, też Nivel System. Już wcześniej Wam omawiałem te lasery. On tutaj jest zamontowany w zestawie ma po prostu taką łapkę, gdzie można zamontować na profilu przyściennym, więc ja to wykorzystałem. Funkcję migania wiązki do skosów Wam już pokazywałem, jak się włącza. Włączacie poziomą, potem naciskacie znowu ten sam guzik raz i włączacie pionową. Ja mam ustawione, tam mam odmierzone od ściany kolankowej. Od ściany kolankowej do wiązki lasera jest 15 cm. Na drugiej ścianie też mam odmierzone 15 cm. Wiązkę mam po całej, ja Wam to pokażę. Wiązka lasera idzie z jednej ściany na drugą. Odbija Wam się na każdej krokwi. Wiecie, w którym miejscu będzie wieszak. To jest środek. Teraz, żeby to dobrze zaznaczyć, po prostu robicie tak, że ołówkiem sobie tutaj znaczycie kreskę w tym miejscu, w każdym miejscu, a potem przykładacie tutaj kąt prosty. Tu jest fajnie, bo jest deskowanie. Kątownik przykładacie, odrysowujecie i macie środek wieszaka. To jest środek wieszaka. Kolejna kreska, czyli kolejny środek profila.
Kolejny środek profila jest tutaj. To jest na 40 cm od tamtego. Kolejny i potem wszystkie tutaj lecą co 40. Widzicie, mam tu narysowane kreski. I teraz tak, tutaj jest ta kreska, to jest 40, kolejna na 40 i od skosu jest na 15 ta kreska. Ta kreska jest od stamtąd 15 cm i kolejna kreska tutaj na płaskim suficie też jest od skosu 15 cm. Tutaj jest taki mały suficik, więc od ściany też jest 15 cm kreska. Tu będą dwa profile na tym płaskim suficie. To samo jest narysowane tutaj z drugiej strony. Teraz zostało tylko laser. Tamten laser na każdej kresce będę ustawiał, tak żeby się te kreski schodziły ze sobą. No i będę sobie znaczył na krokwiach środki wieszaków. Potem wkładam profil. Z racji tego, że profile mam 4-metrowe, jak tam widać, tutaj jest chyba 4,5 metra pokój, więc one będą łączone. Co jest ważne, jak łączycie profile, to jak pierwszy profil będziecie łączyć tutaj, to kolejny profil musicie łączyć tutaj. I tak na przemian. Tak żeby nie były wszystkie łączenia z jednej strony, tylko na przemian. Raz z lewej, raz z prawej, raz z lewej, raz z prawej. Taka jest zasada i tego się musimy trzymać. Także tak to wygląda przy łączeniu profili. Pokażę Wam te łączniki. Łączniki Knauf. Knauf ma akurat taki system łączników. Tak one wyglądają. Potem Wam pokażę, jak ja je montuję, jak je się montuje. Ale nie jest to jakiś tam wielki problem. A wracając jeszcze do wieszaków, tak zwane potocznie grzybki. One jeszcze występują w wersji dłuższe, 270 mm, a ten mój ma 150 mm. Także ja się zabieram do pracy. Zapraszam do komentowania, piszcie, jak macie jakieś pytania. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Pozdrawiam i życzę miłego dnia.
Tak jak widzieliście, dalmierzem odmierzyłem sobie odległości na każdy profil, popisałem na ścianie, żeby wiedzieć, na ile mam podocinać. I tak jak na przykład na początku ściany jest na 4,80, potem 4,79 i góra jest na 4,80, to pamiętajcie o tym, że należy odjąć centymetr z tego wymiaru, żeby był luz. Jak będą się profile naciągały i kurczyły, żeby miały miejsce, żeby potem nie doszło do jakichś pęknięć na płycie, bo się chcą naprężyć profile, a nie mają miejsca. Więc nigdy nie róbcie na ciasno, zawsze zostawiajcie po te pół centymetra z jednej i z drugiej strony, żeby one miały miejsce pracować. A przy okazji dalmierz Nivel System, bardzo fajny, HDM 90G z Bluetoothem, zasięg 90 metrów. Fajna, fajna sprawa, jak widać przydatna przy takich pomiarach, czy przy wycenach, czy posiada też funkcję malarz do szybkiego policzenia ścian, podmalowanie, czy tam podgładzie na wycenach, także bardzo fajne urządzenie. Polecam, na pewno o nim nagram też film, jak na nim pracuję, jak z niego korzystam, jak się sprawdza w pracy. Także dobra, lecę z tematem. Teraz już wiem, na ile potnę profile i tak jak mówiłem, na przemian nie będę wkładał, tak żeby łączenia nie były w tej samej linii.
Tak to wygląda. Profile są pozakładane, tak jak żeście widzieli. Wszędzie są poprzykręcane wieszaki na jednego wkręta. Oczywiście na wkrętach Essve. Wszędzie mamy poprzykręcane. W tym filmie to będzie na tyle. W kolejnym filmie pokażę Wam, żeby te filmy <clears throat> nie robić tych filmów zbyt długich, żeby Was, broń Boże, nie zanudzać tą moją pracą. W następnym filmie pokażę Wam, jak sobie to ustawić, te profile, jak je wypoziomować i na tym się skupimy w następnym filmie. Później kolejny film pokażę Wam, jak obrobić okna dachowe i to będzie już ostatni film o profilach. Bo tutaj są dwa okna dachowe, więc pokażę Wam, jak obrobić te okna dachowe, jak ja to robię. I potem już kolejny film to będzie izolacja termiczna płytą PIR. Także zapraszam do oglądania, śledzenia kanału. Pozdrawiam i życzę miłego dnia.